Żaden nie może żyć, gdy drugi przeżyje. Tak ma być.
Chcecie podnieść na nas róż! Drętwota!
Zadbamy, byś poszedł do Czarnego Pana, Potter. Potter jest mój!
Rzuć różdżkę, chłopcze! Uciekasz, Potter? Ani drgnij! Zbliża się wasz koniec! Wasi...
Chłopie! Nie masz szans, chłopcze! Daleko nie zajdziesz, Potter!
Trochę monotonne to jest, ale no. A żeby tu był zakazany las? Może? Dawno tu się nie było. O. Kamienni strażnicy.
Stop! Czekajcie! Czekać! Idzie do Czarnego Pana! Idzie po swój koniec! Nie wierzę!
Co jest? Czemu, czemu oni mnie nie atakują?
Poddajesz się, Potter?
Czemu oni mnie nie atakują?
Walka będzie trwać.
Ja tam ubiję ich, a co? Lubię grać nie fair. Dobra, nie, nie chcę się walczyć. Nawet fajnie zrobili ten zakazany las. A on tam, bo tu się chyba szło do Hagrida, czy nie? Nie. Nie, nie, to w drugą stronę. To jest ten jego znicz chyba.
Raz, raz. Dwa, dwa.
Co on tam ma?
Trzy.
Jak, jakiś kamień tam ma. Hm. Dementorzy latają wszędzie. Hm. Nie mogę żadnych zaklęć używać, ale ty. Co tam jest? Jakieś duchy są? Tylko, że ja mogę biegać.
Byłeś taki dzielny, synku.
Ty, matka jego.
Czemu tu jesteście? Wszyscy.
Lily Potter.
Nie odeszliśmy.
Z domu Evans. Ale fajnie zrobili, no. W grze nigdy nie można było ich spotkać. Chyba że ten. W intro czy tam w zakończeniu. A tam ojciec.
Czy to boli? Umieranie.
To jak zasypianie.
Czy ktoś jeszcze was widzi?
Nie. Jesteśmy teraz częścią ciebie.
A ty częścią nas.
Czy, czy on użył...
Tak wiele chcę powiedzieć.
On użył kamienia wskrzeszania. A tam Lupin chyba jest. Trochę, trochę dziwnie oni tak latają.
Przepraszam. Nie chciałem, żeby którekolwiek z was zginęło za mnie. Remusie, twój syn.
Inni opowiedzą Tediemu, za co zginęli jego rodzice.
Pewnego dnia zrozumie.
Ale tylu ludzi. Tonks, Fred, Snape.
Pamiętaj ich, jakimi byli.
Postaram się.
Nie opłakuj ich.
Wspomnienie o nich pozostanie.
Tam jest Sirius. Chyba nikogo więcej tam nie ma. Myślałem, że Moody'ego spotkam. Ale trudno. I Dumbledora.
Nigdy was nie zapomnę.
Wiemy.
Już prawie dotarłeś, synu.
Jesteśmy z ciebie tacy dumni.
Wszędzie dementorzy latają.
Zostaniecie ze mną?
Do końca.
Ej, czemu oni ten... Się, się tam
Bądź blisko mnie.
Zawsze.
oddalają? A, bo filmik idzie.
Wkurzali mnie tylko, że tak długo się ładuje. Harry się podda. A, a my będziemy w innym akcie i będziemy musieli zabić Nagini. Czy to taka by prawie koniec gry, no. Tylko że koniec będzie, jak będzie walczyć z Voldemortem na dziedzińcu. No wreszcie. O, Hagrid jest. A w filmie go tortur torturowali, a tutaj on se stoi.
Harry Potter. Chłopiec, który, który przeżył.
Chodź i, i zgiń.
W filmie było, że on oczy zamknął, ale szczegóły.
Harry, jesteś dzielnym człowiekiem. Przejdźmy się.
Ale... ale... Prze przecież pan, pan nie żyje, prawda?
O, o, tak.
Czyli ja również?
Sądzę, że nie całkiem.
Ale da dałem mu, mu się za zabić.
I to, to właśnie chyba sprawiło całą różnicę.
Część niego żyje we, we mnie. Czy tak, tak?
Żyła. Właśnie przed chwilą została zniszczona przez samego Voldemorta. Byłeś siódmym Horkruksem, Harry. Horkruksem, którego nie, nie planował.
A co, co z insygniami?
Ty, ty, Harry, jest, jesteś ich, ich odpowiednim posiadaczem. Bo nie szukasz siły dla siebie.
Zgodziłeś się na śmierć, wiedząc, że, że są gorsze rzeczy w świecie żywych.
Muszę przewrócić. Prawda?
To zależy od, od ciebie. Pamiętaj, pomoc w Hogwarcie otrzyma zawsze każdy ten, kto o nią poprosi.
Neville.
Tiara przy przydziału.
I wyciągnie miecz.
Neville. Kogo niesie Hagrid?
Cisza! Od, od dzisiejszego dnia ten, kto nie, nie wierzy we mnie, poniesie konsekwencje. Harry Potter nie, nie żyje! Teraz jest czas, aby się zdeklarować.
O, ocalił ci ży życie.
Świetnie, Draco. Kto następny? No, no nie bądź taki skromny. No, no, no. Proszę, chcę kontynuować przegraną walkę.
Chcę coś po powiedzieć. Tak, tak. Straciliśmy Harry'ego. Ale, ale nie zginął na darmo. To, to nie koniec!